Państwa bardzo serdecznie w programie Najważniejsze Pytania w TVMN. Tradycyjnie na początku naszego spotkania, zanim przedstawię mojego gościa, zwracam się do Was z prośbą, przecież to Wy tworzycie naszą telewizję. Jeżeli podoba Wam się to, co robimy, cenicie sobie wolne, niezależne media, które nie boją podejmować się trudnych tematów, to cóż mogę więcej powiedzieć? Tu jest numer konta. Dzisiaj moim Państwa gościem jest Artur Dziambor, Trzecia Droga. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie Arturze, nie kto inny, tylko premier Donald Tusk ogłosił ostatnio, że faktycznie Centralny Port Komunikacyjny powstanie. Co prawda zmieni się nazwa, co prawda zmieni się wiele rzeczy, ale nazwijmy to w mniejszym lub większym stopniu faktycznie ta inwestycja powstanie. No i teraz pojawia się bardzo proste pytanie. Czy Pana zdaniem ten projekt, który przedstawił premier, jest słuszną koncepcją, czy może jednak powinniśmy trzymać się koncepcji zaproponowanej i przedstawionej przez Prawo i Sprawiedliwość? Jak pan myśli?
No tutaj przepraszam, ale nie jestem, że tak powiem, władny wiedzy tej, która jest potrzebna, żeby takie rzeczy oceniać. Ja jednak uznaję, że trzeba zostawiać kwestię specjalistom. Ja mogę jedynie powiedzieć, co się wydarzyło politycznie rzeczywiście i to, co się wokół tego dzieje.
Możemy o polityce politycznie możemy porozmawiać, bo to też jest bardzo ciekawy wątek, bo jak spojrzymy na...
Może tak, może zanim o polityce, to mogę powiedzieć tyle, że rzeczywiście jest tak, że coś takiego jest Polsce potrzebne i coś takiego powstać powinno.
Okej.
To znaczy powinniśmy rozbudowywać naszą sieć kolejową, powinniśmy robić wszystko, żeby żaden teren Polski nie był wykluczony komunikacyjnie, tak jak dzisiaj są niestety wykluczone komunikacyjnie wiele, wiele różnych miejsc. <laughs> Pierwsze do głowy mi przychodzi Szczecin, do którego wszędzie jest daleko i któremu jest wszędzie daleko. Natomiast druga sprawa to jest oczywiście kwestia lotniska i takie lotnisko, takie wielkie lotnisko, które jest, mogłoby być rzeczywiście wielkim projektem dla Polski, który mógłby pomagać nam rozwijać naszą gospodarkę, naszą moc na tym terenie Europy.
Dobrze, panie Arturze, to w takim razie porozmawiajmy i skupmy się na polityce, no bo Centralny Port Komunikacyjny to jest inwestycja, która połączyła ze sobą dwa bardzo często odległe obozy polityczne. Z jednej strony na przykład mamy panią Paulinę Matysiak, która reprezentuje Lewicę i jest za Centralnym Portem Komunikacyjnym, a z drugiej strony mamy Krzysztofa Bosaka, który również popiera tą inwestycję. No właśnie, inwestycja z punktu widzenia polityki podzieliła polską scenę polityczną, a jednocześnie zjednoczyła, czy może nie?
No, ja przypomnę, że w poprzednim rozdaniu to myśmy krytykowali ten proces budowy CPK, który trwał. Ja krytykowałem ten proces, Konfederacja wtedy jeszcze, w której byłem, była przeciwko CPK. Dzisiaj jest zmiana tej pozycji, ale ta zmiana się odbyła u nas wszystkich, dlatego że myśmy po prostu nie to krytykowali, co trzeba. To znaczy Opozycja, która była wtedy, a dzisiaj jest to koalicja rządząca akurat, <clears throat> wpadła w pułapkę, no niestety, krytykowania w czambuł wszystkiego. A trzeba było podejść do tego w ten sposób, że oczywiście nie podoba nam się to, w jaki sposób jest to robione, ale sam projekt no, jest dobrym projektem. To jest mniej więcej coś tak jak z elektrownią jądrową, że wszyscy się zgadzamy co do tego, że ona powinna jak najszybciej powstać. I to wszystkie środowiska polityczne poza jakimiś tam zielonymi, których oczywiście zawsze muszą być jacyś na nie, ale na szczęście jest to mikrośrodowisko, które nie ma żadnego wpływu na rzeczywistość. Więc no, w przypadku CPK sytuacja była taka, że my obserwowaliśmy przez wiele lat, jak powstaje spółka, która zatrudnia setki ludzi, która nie wiadomo co robi, w którą się pompuje gigantyczne pieniądze. I wszyscy oczekiwaliśmy tego, że powstanie jakiś projekt, jakiś plan, że zaczną jakieś roboty być wykonywane, cokolwiek. Tego się cały czas nie doczekaliśmy.
No ale dobrze, ale panie Arturze, wie pan panie Arturze, ale taka inwestycja to nie jest, nazwijmy to tak umownie, 15 minut roboty, no jednak trzeba wykonać konieczne badania, a trzeba zatrudnić specjalistów, analityków.
Mhm.
No jest to proces, który trwa latami.
No tak. I to kilkaset osób pracowało nad tym w Warszawie w siedzibie tej spółki, która była cały czas pompowana z budżetu państwa i to jest to, co my krytykowaliśmy. Natomiast potrzebę budowania czegoś w tym stylu, niekoniecznie tego, co tam zostało zaprojektowane, ale czegoś takiego, rozumiemy chyba wszyscy. No i tutaj się odbyła pewna zmiana, z której teraz ciężko jest się tłumaczyć, ponieważ jeżeli się krytykowało, no to teraz jak to jest, że jest się nagle za? No wszyscy zmienili zdanie akurat, tylko że, no tak jak mówię, że krytykowane była formuła i błąd, który popełniły chyba wszystkie środowiska, to było to, że nie było jasnej deklaracji, że my jesteśmy za tym, żeby coś takiego powstało, ale nie w ten sposób. Tylko że wtedy akurat no, Prawo i Sprawiedliwość było u władzy i Prawo i Sprawiedliwość było krytykowane niekoniecznie akurat w taki sposób, w jaki powinno, ale było krytykowane za swoją działalność.
Czyli mogę powiedzieć, że Arturowi Dziamborowi jest wstyd za to, że tak krytykował, czy nie?
Nie, nie, nie. Ja mam taką wypowiedź na mównicy sejmowej, gdzie tam śmieję się z tego jak z misia, tak? Tylko że to właśnie o to mi chodziło, że pompowane są gigantyczne pieniądze w jakąś spółkę, w której my nie wiemy, co się dzieje, zatrudnione jest tam kilkaset osób. I no tutaj tej transparentności zabrakło i zabrakło też konkretnego planu, kiedy co ta spółka pokaże, że zrobiła. Jeżeli są to pieniądze, które są wyrzucane z budżetu państwa wprost na tę spółkę i na to, żeby ta spółka rzeczywiście wprowadziła nam coś nowego do naszego życia. To krytykowaliśmy. Natomiast samo powstanie CPK, no tutaj ci politycy, którzy popłynęli za daleko i pozwolili sobie się obśmiewać projekt jako w ogóle niepotrzebny, jak było to słynne, tak, po co, skoro jest w Berlinie, tak?
Mhm.
No to oczywiście te słowa nigdy nie padły z ust polityka, padły tylko z ust komentatorów, ale rzeczywiście jest to coś, co było takim duchem tej dyskusji.
I ten duch dyskusji był właśnie błędny, to jest to, co ja zaznaczam, że myśmy krytykowali nie to. Może rzeczywiście było tak, że trzeba było od samego początku rozmawiać o tym merytorycznie, tylko też z drugiej strony Prawo i Sprawiedliwość nie pozwalało na to.
No ale z drugiej strony, czy w Polsce jest możliwa, jeszcze jest możliwa merytoryczna rozmowa i merytoryczna dyskusja? Przecież ja pamiętam, tylko wie pan, tylko ja pamiętam doskonale, jak pojawił się ten wątek Centralnego Portu Komunikacyjnego.
Czy między nami tak.
To było od razu nazwane megalomanią pisowską, a teraz się okazuje, że jednak ta megalomania pisowska będzie inwestycją, która w mniejszym lub większym stopniu będzie kontynuowana.
Mhm. No, tylko że Polska tak naprawdę potrzebuje rozbudowanej ogromnej sieci autostrad, Polska potrzebuje ogromnie rozbudowanej sieci kolejowej, Polska potrzebuje sieci elektrowni jądrowych. Uniezależnianie się i budowanie infrastruktury po to, żeby być atrakcyjnym partnerem dla całego świata do robienia biznesów tutaj, to jest to, co powinno łączyć wszystkie partie polityczne. CPK wyglądało jak wyglądało. No, przez ten czas rządów Prawa i Sprawiedliwości my wszyscy czekaliśmy na konkrety i konkretów nie otrzymywaliśmy. Cały czas tylko wiedzieliśmy, ile pieniędzy tam jest wkładane w to i ile set ludzi tam pracuje. Więc no, jest tak, że czekaliśmy i dlatego krytykowaliśmy. Mówię, ja również krytykowałem, ale ja nie krytykowałem tego, że w ogóle to ma istnieć czy nie, tylko krytykowałem to, w jaki sposób jest to robione. I to, mówię, błędem teraz było to, że nie zostało to przekazane odpowiednio. Tu się można uderzyć w piersi, ja również mogę się uderzyć w piersi i powiedzieć, no faktycznie trzeba było bardziej merytorycznie krytykować za konkretne działania, chociaż pozwoliłem sobie na te uwagi również i medialnie, gdzie pytałem konkretnie co, kiedy, gdzie, jak i dostawałem odpowiedź wkrótce, to długo trwa, wszędzie na świecie takie projekty trwają tyle i tyle lat, a my żądamy, żeby coś było natychmiast. No nie żądaliśmy natychmiast, żądaliśmy, że po kilku latach, żebyśmy cokolwiek zobaczyli.
Ale tak szczerze powiedziawszy, jeżeli rozmawiamy właśnie o tych dużych inwestycjach, które mają powstać, no jak pan myśli, czy rzeczywiście powstanie pierwsza polska elektrownia jądrowa, czy rzeczywiście powstanie port przeładunkowy w Świnoujściu, czy powstanie w CPK?
No mam nadzieję,
Bo ja jednak zauważyłem taką tendencję do zwijania inwestycji albo znowu niekończącej się dyskusji, czy mamy na to środki, czy aby na pewno tamto powinno powstać, a nie realnego działania. Czy pana zdaniem one powstaną?
Znaczy, wie pan, ja tutaj mieszkam 30 minut samochodem od Choczewa, tego, gdzie ma powstać elektrownia jądrowa. Mam nadzieję, że powstanie ze względu na potrzeby polskiej energetyki, ze względu na nasze bezpieczeństwo, na naszą niezależność, bo to jest też element uniezależniania się, oraz ze względu na interes, który jest tutaj do zrobienia, ponieważ sama elektrownia jądrowa to jest powstanie nowego miasta, które będzie obok mnie i to będą ludzie, którzy się tutaj sprowadzą, którzy tutaj sprowadzą rodziny, którzy tutaj będą rozwijali się i tutaj będą budowali to, co tu dalej może powstać właśnie wokół tej elektrowni jądrowej, ten cały przemysł, to wszystko, co tutaj może powstać. Także ja mam nadzieję, że powstanie z wielu różnych powodów i czuję potrzebę zgody ogólnonarodowej, to znaczy Prawo i Sprawiedliwość się na to zgadzało i Platforma Obywatelska się na to zgadza. I oczywiście mówię, są jakieś mikrośrodowiska, które uważają, że źle, bo tam oni to tylko energię ze słońca i z wiatru by chcieli brać, ale niestety no, trzeba się spotkać z rzeczywistością, energia ze słońca i z wiatru nas nie uratuje na tą skalę, na jaką my potrzebujemy być ratowani.
Okej, pełna zgoda, tylko widzi pan, ja zauważyłem pewnego rodzaju taką tendencję i zawsze o niej staram się mówić w swoich programach, że w Polsce nie ma już wyborców, w Polsce mamy wyznawców konkretnej formacji politycznej.
Nie zgadzam się. To znaczy, no.
Ale chwileczkę, tylko pozwoli pan, że ja tylko dokończę. Dam panu prosty przykład. Jak tam Lasek i Tusk mówili, że ten centralny port komunikacyjny nie powstanie, to silni razem dostawali ekstazy, że tak, dobrze, trzeba uwalić ten pisowski projekt. Jednak jak społeczeństwo uznało, czy eksperci, że to jest potrzebne, Donald Tusk zaczął zmieniać narrację, to ci sami wyznawcy, którzy ten projekt krytykowali dzisiaj, wychwalają to pod niebiosa. Podobnie jest w przypadku atomu, czy nawet, dam prosty przykład, no, nie kto inny, tylko prezydent Andrzej Duda był ostatnio z wizytą w Chinach. No śmiechów nie było końca. Ale jak Donald Tusk powiedział, że jednak w sumie to dobrze, że Andrzej Duda pojechał do Chin, no to nagle silni razem stwierdzili, nie, nie, no to w sumie dobrze, nie, to okej, jest okej, bo tak kazał premier.
Okej, tylko panie redaktorze, pan nie mówi o wyborcach, tylko pan mówi o betonowych trollkontach na jednym konkretnym portalu społecznościowym, który kiedyś nazywał się Twitter, a dziś ma nazwę, którą ciężko jest wymówić.
W wyznawcach.
Więc no to jest nasze polskie mikropiekiełko, w którym zaangażowanych jest może kilkanaście, może kilkadziesiąt tysięcy kont, które są prowadzone przez dosłownie kilka tysięcy ludzi, którzy po prostu ku chwale matki partii tej czy tamtej nawalają we wszystkich przeciwników i oczerniają, opluwają i lżą każdego, kto nie jest po ich stronie. I to, że ich partie polityczne, te czy inne, od czasu do czasu zmieniają zdanie i wtedy trzeba bronić tej zmiany zdania, no to to jest zupełnie inna sprawa. No nie wiem, ja na Twitterze siedzę i regularnie, codziennie blokuję ileś tam trollkont, które zajmują się wyzwiskami głównie i oczernianiem i opluwaniem mnie i kłamstwami na mój temat. I tak jest cały czas. To jest nasz szósty krąg piekła, w którym po prostu my siedzimy sobie na tym Twitterze. Ten Twitter to jest ściek totalny, jeżeli chodzi o jakość komentarzy. I tam normalnych ludzi tam jest bardzo mało, którzy komentują w tej bańce politycznej. Ale oni rzeczywiście wpływają na przekaz później, ponieważ dziennikarze, media biorą sobie to, co się dzieje na Twitterze i jakby sami sobie wkręcają, że taka jest rzeczywistość. No rzeczywistość taka nie jest. Jak się zapyta ludzi na ulicy, co oni o tym sądzą, no to raczej mają wszyscy jakieś zdanie, które da się pogodzić. Ja to zauważam wobec siebie, ale też i zauważam to wobec projektów, które nie są w taki sposób jak na Twitterze omawiane na ulicy, czy w głowach ludzi, tak? Czy siadam do stołu ze znajomymi na przykład i rozmawiam o różnych rzeczach, no to oni nie mają tego poziomu emocji, i oni nie mają tego poziomu zacietrzewienia. A każdemu, kto uważa, że Twitter to ma cokolwiek wspólnego z rzeczywistością, zawsze odpowiadam, że na Twitterze to ja jestem najgorszym człowiekiem na świecie, a jak wychodzę na ulicę, to od czasu do czasu ktoś się do mnie uśmiechnie, przywita, porozmawia, zdjęcie sobie ze mną zrobi. No to są skrajnie odległe reakcje, tak? Tylko ten rzeczywisty świat właśnie zupełnie inaczej wygląda niż Twitter.
To pozwoli pan, że takie ostatnie zadam panu <clears throat> pytanie w naszej rozmowie, ale pozostając przy tych naprawdę potrzebnych inwestycjach z punktu widzenia polskiej gospodarki. Załóżmy taką optymistyczną wersję, że faktycznie powstanie pierwsza w Polsce elektrownia atomowa, że ten centralny port komunikacyjny faktycznie powstanie. No dajmy, może postawmy taki warunek, że tej wersji, w której miał być. Jak pan myśli, czy w tym momencie Polska ma szansę stać się ważnym graczem na rynku europejskim, jeżeli chodzi chociażby o logistykę, jeżeli chodzi o transport towarów z wschodu na zachód, czy może nasi sąsiedzi, zachodni sąsiedzi zrobią wszystko, żeby tak nie było?
Nie no, nasi zachodni sąsiedzi oczywiście, że nie jest w ich interesie, żeby Polska się w ten sposób uniezależniała, ale nas nie powinno interesować, co jest w ich interesie, nas powinno interesować, co jest w naszym interesie. Więc ja, panie redaktorze, jestem cały za tym, żeby te trzy elektrownie jądrowe zaplanowane rozpoczęły przynajmniej budowę w trakcie tej kadencji. I mam nadzieję, że w trakcie tej kadencji Sejmu również rozpocznie się budowa CPK, czy tam Megapolis, czy jakkolwiek to się tam będzie nazywało, to jest nieważne. Ważne jest to, że my po prostu tego zwyczajnie potrzebujemy i jeżeli jest zgoda pomiędzy PiS-em i Platformą, co się bardzo rzadko zdarza, że ta zgoda jest, to znaczy jest też promesa tego, że będzie ten projekt kontynuowany. To znaczy, że przyjdzie następna partia i nie zrobi tego, co z Ostrołęką, tylko zrobi tak, że dobrze, my przejmujemy ten cały biznes, po prostu wymieniamy ludzi, którzy tym będą zarządzać, no bo wiadomo, że to są wszystko spółki, którymi zarządza dane ministerstwo, a ministerstwo ma swoich specjalistów, każde. I to jest naturalne, natomiast nienaturalne byłoby, gdyby następna partia rządząca przerwała ten proces. Nienaturalne było właśnie wtedy, dlatego też po tak gigantycznych inwestycjach, jakie były porobione, po takich wydatkach, jakie poszły na CPK, byłoby to nienaturalne, gdyby teraz zakręcono całkowicie projekt. Tak jak nienaturalna była Ostrołęka. I tak samo mam nadzieję, że teraz właśnie naturalną rzeczą będzie, że ten rząd rozpocznie wielkie projekty. Te wielkie projekty będą ogromne pieniądze kosztowały. My tych pieniędzy w budżecie nie mamy. My musimy jeszcze znaleźć sobie partnerów, przede wszystkim do elektrowni jądrowych. Nasi partnerzy muszą też wiedzieć, ile inwestują i dlaczego i na jaki czas inwestują. Więc to nie są proste rzeczy, bo to nie jest tak jakby utwardzenie ulicy na dzielnicy, tylko to są gigantyczne, gigantyczne pieniądze, to są dziesiątki i setki miliardów złotych, których my nie mamy zabezpieczonych, ponieważ nasze oszczędności i nasze ewentualne pieniądze inwestycyjne Poszły całe w programy socjalne za czasu rządów Prawa i Sprawiedliwości. Więc teraz trzeba jakoś rzeźbić. Mam nadzieję, że ten rząd wyrzeźbi i następne rządy, ponieważ żadna władza nie jest wieczna, następne rządy będą to kontynuowały. My tego po prostu potrzebujemy. A ja tym bardziej, na koniec powiem, najbardziej trzymam kciuki za to Choczewo, bo tak jak powiedziałem, jestem pół godziny jazdy samochodem do miejsca, w którym ma stać elektrownia jądrowa. I widzę teraz, jak wygląda to małe miasteczko Choczewo, mała gmina, która za chwilę będzie 20-30 tysięcznym miastem. Niesamowita rzecz, że będziemy to oglądać. Najbardziej zazdroszczę władzom tego Choczewa, właśnie tej gminy Choczewo dzisiaj, które będą miały jako chyba jedyni samorządowcy w Polsce taką historię, że to ja wybudowałem miasto. Naprawdę zazdroszczę tym ludziom, bo widziałem, jak oni się cieszą na ten moment, kiedy to się zacznie budować.
Panie Arturze, i tutaj postawimy kropkę. Bardzo panu dziękuję za rozmowę. Szanowni Państwo, moim Państwa gościem był pan Artur Dziambor, Trzecia Droga, ale myślę, że jeszcze się spotkamy i jeszcze będziemy komentowali otaczającą nas rzeczywistość polityczną. Tymczasem niestety nasz czas dzisiaj dobiegł końca. Panie Arturze, bardzo panu dziękuję.
Dziękuję pięknie, do zobaczenia.
Do zobaczenia z Państwem. Widzę się już za chwilę, tak więc zostańcie z nami i tradycyjnie apeluję, wspierajcie wolne media. Tu jest numer konta, Oliver Pochwat. Do zobaczenia.